O Jezus, z dwóch stron do mnie strzelają.
Moi drodzy, jeżeli chcielibyście więcej Hunta, to zachęcam serdecznie do kciuków w górę, no a poza tym jakbyście chcieli na przykład zagrać ze mną w moim towarzystwie, tak jak robił to Asader czy Karzełek, to zachęcam do wspierania kanału chociażby na Patronite, do którego link macie w opisie. Będzie mi bardzo miło. Tymczasem miłego odcinka, bo był naprawdę, naprawdę owocny. Stary, wiesz co mi Asader ostatnio powiedział i będziemy musieli go pozdrowić? Powiedział mi: stary, zagraliśmy sobie 3 mecze po 7 killi, dawno nie grałem w Hunta, naprawdę dobrze szło. Ja myślę, kurde, to teraz taka, wiesz, obowiązek nad nami wisi, nie? Że musiałem dobrze pójść. A potem Asader naprostowuje. No ale MMR potem się wyrównał i 3 mecze w dupę, nie? <laughs> No, na razie czysto. Ty strzelasz? Do kolesia czy do kogo?
Ja do wiedźmy strzeliłem, bo mi zaskoczyła mnie.
Okej.
Ło, plecy!
Osłaniam cię. Healuj się. No i weź tu działaj coś. Dostałem. Znaczy strzelił do mnie, tu jest. Jak zeskoczysz, to go masz, wiesz? Tu w środku. Cofnij się trochę.
Dostał ode mnie.
Okej.
Tylko nie wiem, czemu mi się broń zmieniła na strzykawkę, jak dostał po jednym strzale.
Widzę go. Leży jeden. Jest dwóch? Drugi chyba jest. Jeden był? To on był sam cały czas?
Nie wiem, na górze tutaj nikogo nie ma, tu jest czysto.
No strzelba, a to on był jedyny.
A to zombiaki w deszczu też mają gorszy słuch?
Mhm, tak.
No to fajnie,
No.
że to działa w dwie strony. O Jezus, ale głośne to było.
Cały serwer wie, że tędy idziemy, nie? No kurde. Czerwo, czyli są gdzieś kolesie. Pytanie gdzie?
No ja obstawiam, że to są ci z poprzedniego bossa i że grają pod PvP, obstawiam. I czekają na nas.
Nie, nie, wiesz co, ci na poprzednim bossie cały czas na gminie czekają, znaczy idą do wyjścia. Także tu jest koleś jeden albo dwóch i boss jest w budynku po prawej. No ciekawe. Oni go biją? Kurde bele, no. Mam pomysł, wiesz? Spróbujmy podejść.
Zobaczę, czy tu w kiblach nikt się nie kryje. Nigdy nie wiadomo, ale wychodki czyste. O, z daleka strzały, co to jest?
To nie do nas.
No nie wiem, to gdzieś za murem.
To jeszcze tam za tym... O, i na prawo też. Czyli dwie drużyny się strzelają chyba.
No, czekaj. Mam pomysł, chodź za mną.
No, no idę.
Pójdziemy tu na lewo.
O! Strzelają do nas.
Widzę.
Do nas plecy z dachu.
Dostał banię. Dobra, leży na dachu, jakby co, dostał bańkę. Biało, był sam. Dobra, wchodzimy do bossa. Dobrze.
Podpalony.
Nice. Dobra, jest na biało, obrywa.
Jest prawie martwy?
Mhm.
Prawie martwy. Rozejrzę się, czy nie widać graczy.
Jest na strzał, jakby co. Tam nie ma co się rozglądać, wiesz, poczekajmy na bounty.
Ci z Bounty jeszcze byli na mapie, to może oni zabili i uciekli.
A, rzeczywiście, oni mogli się postrzelać, podchodzili do wyjścia i kogoś zabili, kto ich gonił.
No.
Racja.
Bo oni jeszcze żyli wtedy. Znaczy jeszcze nie wyszli wtedy.
Bo to tak brzmiało rzeczywiście, jakby z ich strony strzały szły. Stary, znalazłem taki przepis, już ci mówię, wiesz co robisz? Robisz tak, bierzesz 0,7 ziemniaków, do tego bierzesz 200 gram sera goudy, dużo pietruszki sobie skrajasz, siekasz, dwa jajka, dwie łyżki skrobi kukurydzianej, to wszystko mieszasz na ciacho i tak dalej, doprawiasz i robisz z tego potem trochę coś na wzór rurek z kremem, takie ciągnące się kluchy.
No. No. No.
Smarujesz się olejem, wkładasz do piekarnika na 25 minut, 200 stopni i masz potem stary takie paluchy serowo-ziemniaczane.
O, spoko. To brzmi dobrze.
Do tego robisz sos czosnkowy i o panie.
To ja ci też mogę sprzedać fajny, fajny, zdrowy i prosty i bardzo smaczny przepis na placki bananowe.
O, dawaj.
Bierzesz 2 banany, 2 jajka, mieszasz, gotowe.
O.
I smażysz na patelni.
Okej.
<laughs> Ja za tobą jak ten... <laughs> Po tych płotach.
My jesteśmy parkurowcy.
Tak.
Jak w The Office. Parkour!
Jak no właśnie miałem mówić. <laughs> Parkour!
<laughs>
<laughs> A dopiero niedawno ten odcinek widziałem.
Rany stary, jak ja tęsknię za tym serialem. Chciałbym go zapomnieć, serio. I od nowa obejrzeć. Dobra, podbiegamy.
Pająk potrafił po suficie chodzić, z tego co pamiętam, nie? O, jest.
O kurde, stary. On jest stary w skarpety świąteczne ubrany, no.
Co ty gadasz?
<laughs>
<laughs> Ale że już?
Ja pierdzielę, ale jaja. O, stary.
Kuźwa.
Ale jaja. Nie no, dobra, jestem w szoku, nie? Jak chcesz, to weź tę lampę, rzuć w niego, a ja biorę lampę drugą, idę z drugiej strony. O, czerwo, czerwo, mamy towarzystwo.
Wiesz co, mam propozycję, chodź tutaj.
A możemy jakoś na dach wejść? Nie, chyba.
Tu tutaj nie. Dobra. Plecy. Dostał. Leży. Dobra, się hilnę szybko.
Wiem tylko, jak się przewraca. Mam go spalić od razu?
Poczekaj, dobra. Dobra, nic nie widzę na razie, ja go lutnę. Zobaczymy, czy ma kolegę. Co on tu miał? Gówno miał. Dobra, ja go od razu spalę.
Masz do spalenia coś?
Mhm.
A, bo ty go lampą, pod latarnią.
To podniosłem lampę, leżała, no. Dobra. Podejdź tam, zobacz, czy na czerwono, czy na białe jest boss.
Pająk jest na czerwono, się świeci.
Czyli jeszcze jest koleś gdzieś, okej.
No. Nawet nie musiałem podchodzić, świeci się po prostu na czerwono.
O proszę. No dobra.
Mówisz o ikonce w górnym lewym rogu, nie?
Tak, no.
No, to się świeci.
Co jest? Coś tak spalił szybko. Ej. Czego on przestał płonąć?
Nie wiem. Mam rzucić na niego mołotowem?
No.
O, ale dostałem, panie!
Ło, kurde.
Jeszcze sam siebie podpaliłem. Ale mnie normalnie.
Już stary, gonię go. Mam go.
Ładnie.
Kurde, bele. Ło, kurde, jakim przyfasolił. O, dobra, on jest na strzała.
Tu ma tak mało HP już.
No. Merry Christmas. Ubijało, no i dobra. Rzeźnik trwa wygnanie też. Ło, stary. No dobra. To teraz powiedz mi.
No.
Ryzykujemy i idziemy po tamtego bossa szybko?
Po rzeźnika?
Mhm.
No. Czemu nie? <laughs> No risk, no fun, nie?
<laughs> Okej.
<laughs>
Głupi pomysł, ale będzie śmiesznie. O, wóz po drodze mamy, to można wziąć jednorazówki sobie.
Ale pająk w skarpetach był piękny.
Był.
<laughs> Tego się nie spodziewałem w ogóle.
Wow!
Wow! Ale z lewej strony. Jak biegliśmy, to z lewej strony. Ale mnie na hita ściągnął po prostu.
Sam był?
Nie wiem. Jednym strzałem mnie ściągnął.
Zaraz się dowiemy. Zaraz się przekonamy, czy był sam. Chyba tak. Okej, czy tam są jakieś zombiaki? Dobra, to ja robię tak, rzucam na niego koncertinę. Jak się podniesie, to zginie. I spadamy stąd.
O Jezu.
O kurde, sam się drasnąłem. Dobra, lecimy. Dwóch typów i mają bounty już.
Ci wiedzą, że idziemy.
No.
Gdyby nie ten gościu po drodze, to byśmy ich zaskoczyli.
No. Czekaj. Słyszę ich. Tylko nie wiem, czy tak, mogło się wychylić z lewej na dole albo na górze. Słyszę ich. O. Ło, kurna, stary.
Ojej.
Okej, no dobra.
Co oni ci zrobili?
Wysadzili w beczkę, strzelili, wiesz?
A, okej.
Dasz radę mnie podnieść szybko, czy nie bardzo?
Oni są gdzieś bardzo blisko.
Tak, nad tobą. I od razu uciekaj.
O Jezus, z dwóch stron do mnie strzelali.
Obaj nie żyją, stary.
A, Oni obaj?
<laughs> Tak.
Ja bełtem wybuchowym oberwałem.
O stary, obaj nie żyją. <laughs> Ja pierdzielę, to zrobiłeś?
Pięknie.
To było mistrzostwo świata absolutne, wiesz?
<laughs>
No stary.
Pięknie to było. No.
O rany.
Jak ty ich dwóch porobiłeś teraz?
Wiesz co, jednym magazynkiem z Naganta. Jednego biłem Mosinem w plecy, a potem dobiłem ich tylko, nie? Dolcza bierz od razu stąd. Jak będziesz tak dobry i otworzysz tam drzwi tutaj, żebyśmy nie szli za daleko.
Rozumiem, że kuszą, tak?
No. <laughs> O kurde, <laughs> bele.
<laughs> Be my guest.
Stary.
<laughs>
Ja pierdzielę. W życiu nie miałem kuszy wybuchowej w rękach, nie?
A chcesz? Ja ci mogę dać ją na chwilę.
Nie no, co ty? Ja będę ci tylko mówił, które drzwi otwierać i gdzie kolesie są. Zamykam oczy i będę czekał, nie?
<laughs> Nie no, oczu zamykać nie możesz.
Ja pierniczę.
Takie widowisko? <laughs>
Otworzysz drzwi, strzelił raz, śladu po drzwiach nie ma, nie? Rozumiem, że teraz oto... Nie, no nie mogę się doczekać następnego meczu, nie? <laughs>
No. Zdecydowanie.
Wezmę skrzynkę z amunicją, będę ci tylko amunicję nosił, wiesz? Mamy 5 kili.
5 kili mamy, o, no to jest postęp.
Pamiętasz tego solistę jednego?
A tak, to jest postęp.
Dobry meczyk.
Ale zaś nic nie słychać przez ten deszcz. Do bossa strzelają moim zdaniem.
No, kolesie są w tym budynku i też strzelają do nich chyba, wiesz? Kurde.
Schodzę z dachu.
Dobra, tam są kolesie, ja muszę podejść. Leży jeden w tym budynku, zapraszam serdecznie, ze sobą, stary.
Idę, idę.
Ach, kurde.
Dobra, padł jeden jeszcze na górze. Potrzebuję pomocy twojej, stary, bo na górze jest koleś.
Jest, ja patrzę na plecy, żeby z drugiego budynku do nas nie strzelali, wiesz?
Dobra.
Ja jestem na górze już. Oberwał. Leży.
Leży kolejny.
Tutaj też leży.
Dobra, nice. Okej.
Dobra, pięknie.
Nice, dobra, ja się healuję szybko. I boss... Bossa i tak ktoś bił, więc ostrożnie. Nie, boss jest biały, ty. A to czego ten immolator jest taki zagrowany? Stary, tu jest dosłownie 3 trupy, czyli bardzo dużo osób tu padło.
Szkoda, że się... I dwóch się ewakuowało właśnie.
O, to jest czwarty, o brachu. To łącznie tu jest 6 trupów na terenie.
Nie! Kusza!
Sorry.
Za blisko stoisz. <laughs> Za blisko stałeś, żeby użyć wybuchowej.
Sorry, stary.
Spoko.
Ładnie poszło. Ale drugiego meczu nic nie przebije, nie?
No nie, był spoko drugi mecz, no.
Ja pierniczę. No panie, ale masz ładne wdzianko, kurde. Ja cię kręcę, coś pięknego. To był naprawdę dobry mecz. Naprawdę dobry mecz. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a. Link do niego macie na ekranie i poniżej. Moją stronkę, na której są top listy, mojego Instagrama, Facebooka i wszystkie inne fajne miejsca znajdziecie oczywiście w opisie. No i raz jeszcze pamiętajcie o kciuku w górę, bo to nic nie kosztuje, a bardzo, bardzo wspiera kanał. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.